Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kulturalnym bloku lokalnym. Dzisiaj wrócimy do tematu pruszkowskich cyklistów. Mówię wrócimy, bo temat był już prezentowany na wystawie w Muzeum Dulag z okazji Nocy Muzeów. Ze mną Maciej Benisz, współautor wystawy.
Dzień dobry.
Witaj serdecznie. No i tak, no widzieliśmy się na Nocy Muzeów, którą relacjonowaliśmy do naszej telewizji, no ale tak naprawdę temat pruszkowskich cyklistów jest tematem na tyle szerokim, że warto do niego wrócić właśnie w kulturalnym bloku lokalnym. I zanim przejdziemy do tych wątków lokalnych, to powiedz mi, jak to się stało, że rower od początku dziewiętnastego wieku no, przeobraził się w ten jednoślad, który dzisiaj znamy?
Tak, początki, e, początki rowerów sięgają właściwie lat dwudziestych dziewiętnastego wieku, także to był dosyć dawny wynalazek, chociaż dzisiaj jakbyśmy spojrzeli na te pierwsze konstrukcje, e, one nie, nie przypominały bardzo dzisiejszych rowerów. E, taka, taką pierwszą konstrukcją, którą uznaje się za taki prototyp, powiedzmy, roweru, e, zaproponował Karl von Drais, Niemiec. Dzisiaj jego nazwisko kojarzymy ze słowem drezyna, bo właśnie pochodzi od, od, od jego nazwiska. To był taki dwukołowy pojazd, ale na którym jeździec jeszcze musiał się odpychać nogami od ziemi. Także dzisiaj przypomina takie bardziej dziecięce ro-, ro-, rowerki.
Jeździki. Mhm.
Później pojawiły się kolejne, kolejne konstrukcje, wariacje takiego roweru, na którym jeździec odpychał się od ziemi nogami. Takim przełomem była, była propozycja w latach sześćdziesiątych Francuza Michaud, który zaproponował taki rower, który był napędzany już pedałami. Tylko że to było taki dosyć wolny rower ze względu na to, że jedno pełne, pe-, pełne koło poruszenia na pedałach to było jedno pełne poruszenie koła po ziemi, także to był tak, taki bardzo, bardzo wolny rower. Później pojawiły się <clears throat> bicykle takie o bardzo dużych kołach. To, to bardzo duże koło jest właśnie dlatego, że to jedno poruszenie, jedno koło zrobione nogami na pedałach przekładało się na to duże koło i ta maszyna dużo szybciej właśnie się poruszała.
Ale było to niebezpieczne, to należy też o tym wspomnieć.
Tak, to było bardzo niebezpieczne. Właśnie mieliśmy na Noc Muzeów w muzeum taki właśnie bicykl, który został przywieziony przez Łukasza Wykrotę z Mobilnego Muzeum Rowerów w Radomiu. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu i siodełko było na wysokości mojego nosa, także proszę sobie wyobrazić, jak niebezpieczne było dosiadanie takiej maszyny. Tam z tyłu na małym kółku była półeczka, z której należało się jedną nogą odbić, dopiero żeby wskoczyć na siodełko. Cały czas trzeba było zachowywać przy tym równowagę. Także i wsiadanie, i zsiadanie było bardzo niebezpieczne, także można było spaść podczas jazdy i naprawdę zrobić sobie krzywdę. Właśnie Łukasz Wykrota podczas Nocy Muzeów opowiadał, że zdarzały się też wypadki śmiertelne, także była to, był to niebezpieczny sport wówczas. Ale już w latach osiemdziesiątych pojawił się tak zwany safety bike, który dzisiaj byśmy przetłumaczyli jako bezpieczny rower. To był angielski wynalazek, w którym już te koła były równej wielkości. To była niska maszyna napędzana właśnie pedałami, także on się niewiele zmienił tak naprawdę do dzisiejszego dnia. Teraz do dzisiejszego dnia zachowała się nawet, nawet właśnie pochodząca od tego safety bike polska nazwa, to znaczy ten safety bike ze względu na to, że był bezpieczny, stał się bardzo popularny. Firma, która go zaczęła produkować, przyjęła nazwę Rover i właśnie od tej, od nazwy tej firmy pochodzi polskie określenie na właśnie na rower.
Przybliżyliśmy tą historię roweru, tak w zasadzie w dużym skrócie, bo tak naprawdę to jest, no można powiedzieć, że ten, ten wynalazek tego Niemca, który tak naprawdę pierwszy na to wpadł, był przez wiele, wie, wiele osób udoskonalany, aż doszedł do, to, do tego momentu.
Tak.
Ale przenieśmy, przenieśmy się sto lat później do Pruszkowa. Mamy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy i w Pruszkowie powstaje Towarzystwo Cyklistów. No i powiedzmy, co było przyczynkiem do powstania takiej organizacji i czy to była, czy inspiracją mogło być Towarzystwo Warszawskich Cyklistów.
Tak, na pewno było, na pewno było taką inspiracją. To Warszawskie Towarzystwo Cyklistów, które powstało jeszcze w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, to była naprawdę spora organizacja, która na przełomie wieków liczyła już ponad siedemset członków, miała swoje filie, filie w Łodzi, we Lwowie, także nie ograniczała się swoją działalnością tylko i wyłącznie do, do terenu, do terenu Warszawy.
Także po zakończeniu pierwszej wojny światowej w Pruszkowie już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym właściwie powstaje pierwsza sekcja kolarska, jeszcze w obrębie klubu sportowego Placówka. To był jeden z takich pierwszych prężnie działających klubów sportowych w Pruszkowie. I właśnie z, prawdopodobnie z tego klubu sportowego Placówka wyodrębniło się właśnie Towarzystwo Cyklistów w Pruszkowie, które zostało oficjalnie powołane podczas takiego walnego zebrania członków założycieli w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. To było wówczas kilku, kilkudziesięciu członków, którzy mieli swoją siedzibę, znaczy towarzystwo miało swoją siedzibę na początku przy ulicy Kraszewskiego. Tam miał też siedzibę klub, klub Placówka, to była też siedziba Straży Ogniowej. Prawdopodobnie strażacy właśnie udzielili gościny cyklistom. Ta remiza znajdowała się przy wejściu do posiadłości Potulickich, która była otoczona murem wówczas, od, zarówno od strony Kraszewskiego, jak i od strony ulicy Prusa. I tam mniej więcej na wysokości dzisiejszej ulicy Berenta było wejście do dworu i tam też obok znajdowała się właśnie wieża taka ćwiczeń dla strażaków i też właśnie pierwsza siedziba. Później te siedziby się zmieniały. Pruszkowskie Towarzystwo Cyklistów borykało się no, z problemami finansowymi, nie było żadnych miejskich dotacji, także funkcjonowało tylko ze składek członkowskich. Także przenosili się później na przykład na ulicę Niecałą, gdzie też przenieśli się strażacy, a później jeszcze kolejne dwie siedziby w historii, w historii klubu przy ulicy Nadrzecznej, tuż przy mostku nad Utratą przy ulicy Prusa, a później jeszcze przy ulicy Pięknej na Żbikowie.
Ale wróćmy jeszcze do, do przyczyn powstania, no bo no nic nie dzieje się bez przyczyny. Zakładam, że w związku z tym, że takie towarzystwo w Pruszkowie powstało, jazda na rowerze była popularna, czyli jak rozumiem, nie był to sport dla elit.
Znaczy, można powiedzieć, że na pewno się popularyzowała, szczególnie w międzywojniu. Ceny rowerów rzeczywiście, tutaj Łukasz Kubacki, współautor wystawy, który mm, pisał scenariusz do tych plansz właśnie poświęconych e, historii rowerów. E, Udało mu się z, znaleźć takie katalogi międzywojennych rowerów i ta cena oscylowała w, w okolicach stu złotych. To był wówczas takie zarobki, powiedzmy, robotnika fabrycznego, takie najniższe, czyli można powiedzieć, że rzeczywiście na rower stać było może nie każdego, ale przy odrobinie jakichś wysiłku oszczędnościowego na pewno, na pewno większość osób mogła sobie pozwolić na, na rower. Też pamiętajmy o tym, że oczywiście wówczas samochód był w ogóle poza zasięgiem prawie każdego. To była jeszcze przez całe praktycznie międzywojnie na ulicach Pruszkowa to była, to była ciekawostka. Jeszcze pisał o tym Krzyczkowski w ulicy Milionerów, że razem z kolegami wybiegali na ulicę, żeby popatrzeć, że jak hrabia Potocki z Helenowa jedzie na przejażdżkę swoim, swoim samochodem. Także te ro- rowery były wykorzystywane nie tylko w takich celach sportowych czy turystycznych, też często do pracy. Jak przeglądaliśmy właśnie te katalogi, które zdobył Łukasz, to tam znajdują się na przykład rowery przystosowane do przewozu ludzi, do przewozu towarów. To był taki też środek transportu, który przydawał się też w pracy.
Czyli można powiedzieć, że towarzystwo było takim przekrojem różnych klas społecznych, zrzeszało wielu ludzi właśnie, czy robotników, czy z tych warstw elit. No i w związku z tym pełniło pewnie różne role, nie tylko sportowe, ale również kulturalne, turystyczne. O tych rolach powiedzmy.
Tak, zdecydowanie oprócz tej, tej działalności stricte sportowej, która, można powiedzieć, nie była główną częścią działalności towarzystwa, właśnie wyda- wydaje mi się, że ten główny nacisk był postawiony przede wszystkim na takie, na organizowanie takich krajoznawczych wycieczek. Co roku było organizowane kilka do kilkunastu nawet takich wypadów, wspólnych wypadów po okolicy. Czasem były to krótkie wycieczki, takie kilkunastokilometrowe, ale zdarzały się naprawdę takie długie. Najdłuższą, jaką, jaką, na jaką trafiliśmy, to była wycieczka do Modlina, ponad sto kilometrów. Właśnie na wystawie udało nam się na podstawie Echa Podmiejskiego zrekonstruować taki kalendarzyk na cały rok. Sezon trwał zwykle od końca kwietnia, początku maja do końca września, początku października.
I otwarcie sezonu, przepraszam, że ci wejdę w słowo, też było huczne, prawda? To też warto podkreślić.
Tak, jak najbardziej było huczne. Zwykle łączyło się z taką uroczystą mszą, która odbywała się tradycyjnie w kościele, w kościele na Żbikowie, a później, później proboszcz chrzcił maszyny, na, święcił maszyny na, na cały rok i ten pochód cyklistów właśnie maszerował ulicą trzeciego maja w kierunku siedziby, no, albo na ulicę Nadrzeczną, albo na Piękną, która właśnie znajdowała się na, na Żbikowie. Także to był taki uroczysty dzień. Później w siedzibie odbywał się jakiś poczęstunek i rozpoczynały się zwykle jakieś zawody sportowe albo właśnie jakaś wycieczka taka krajoznawcza, bo te wycieczki Jakby wpisywały się w taki szerszy nurt właśnie rozwijającego się krajoznawca, krajoznawstwa w Polsce. Ten nurt krajoznawczy jakby rozpoczął się na początku dwudziestego wieku, jeszcze za czasów zaborów. Miał takie motywy troszeczkę patriotyczne, ale też był taki duży nacisk położony na poznawanie historii, przyrody, e, e, okolicznych, okolicznych miejscowości, w ogóle dawnej Polski. Więc w momencie, kiedy Polska odzyskała niepodległość i z powrotem z-, zlepiła się z tych e, e, wcześniej rozdzielonych między, e, między trzy imperia części, ten ruch po prostu e, odżył. E, były organizowane wszędzie w Polsce właśnie różnego rodzaju towarzystwa i właśnie wycieczki, które e, prezentowały te i okolice, ale też te nowo odzyskane części, części kraju. Także podczas takich wycieczek jeżdżono w takie ważne historyczne miejsca, odwiedzano jakieś groby zasłużonych Polaków. Zachowało się na przykład w Książnicy Pruszkowskiej, gdzie jest taka dokumentacja fotograficzna sezonu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego. Tam zachowała się na przykład taka fotografia podpisana, że wycieczka do Wilanowa w dwustupięćdziesięciolecie odsieczy wiedeńskiej. Takie, to było też takie celebrowanie różnego rodzaju rocznic historycznych na przykład.
Czyli mamy funkcję krajoznawczą, funkcję sportową, no bo też warto podkreślić, że były organizowane corocznie te rajdy siedemdziesiąt pięć kilometrów bodajże raz właśnie do roku przez Towarzystwo Cyklistów, ale mamy też takie funkcje no, stricte kulturalne. Mówię o balach cyklistów, balu cyklistów i o spotkaniach towarzyskich, prawda?
Tak, jak najbardziej. Co roku były organizowane właśnie bale cyklistów. To w ogóle była taka tradycja praktycznie wszystkich towarzystw w Pruszkowie, że co roku było organizowane z jednej strony w celach towarzyskich właśnie taki bal w karnawale zazwyczaj, ale też był on organizowany po to, żeby zbierać też fundusze oczywiście na działalność towarzystwa. Oprócz tego w siedzibach odbywały się różnego rodzaju spotkania z różnymi ludźmi kultury, spotkania towarzyskie, takie wieczorki towarzyskie czy, czy taneczne. Wiemy, że w siedzibie przy ulicy Nadrzecznej zorganizowana została na przykład biblioteka, ale także w jego ramach działały inne sekcje. Znaczy była zorganizowana sekcja tenisowa, sekcja szachowa i przede wszystkim sekcja łyżwiarska, bo cykliści, wiadomo, mogli jeździć tylko w sezonie wiosenno-letnim i wczesnojesiennym, zaś w sezonie zimowym, kiedy Kiedy wszędzie leżał śnieg i nie dałoby się jeździć na rowerach. Cykliści musieli ćwiczyć formę i kondycję, więc jeździli na łyżwach. Tak samo w Pruszkowskim Towarzystwie. Podobnie było w, w Warszawskim Towarzystwie Cyklistów, gdzie nawet ta siedziba została zorganizowana wokół takiego stawku na Dynasach, gdzie właśnie zimą jeżdżono na łyżwach. A w Pruszkowie prawdopodobnie w Parku Anielin, kiedy siedziba znajdowała się właśnie przy Utracie na ulicy Nadrzecznej.
A powiedzmy o takich elementach charakterystycznych, które są związane z towarzystwem, bo mamy logo, ono jest no, takie dość charakterystyczne, zaraz pewnie o tym powiesz, ale mamy też sztandar na pięciolecie powstania towarzystwa, to o tych elementach jeszcze.
Tak, każde, każde towarzystwo musiało posiadać swój, swoje, swoje, dzisiaj powiemy, logo e, i swój sztandar, także to logo jest dosyć proste, to jest taki wpisany w tarczę skrót T C P, czyli Towarzystwo Cyklistów w Pruszkowie.
I bardzo przywiązywano też do niego wagę, prawda? To też warto podkreślić.
Tak, jak najbardziej. Cykliści, członkowie towarzystwa jeździli w takich koszulkach właśnie z przyszytą, z przyszytą właśnie tarczą ze skrótem T C P. Barwami towarzystwa były barwy biały i, i taki ciemno-granatowy. Także te litery były wpisane też w takie pasy właśnie koloru białego i granatowego.
A to ciekawe, co mówisz, bo akurat kolorów nie widać na <laughs> większości zdjęć.
Tak, kolorów nie widać, ale, ale widać te kolory w logo, które jest na głowicy sztandaru. Właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku odbyło się uroczyste poświęcenie sztandaru w kościele na Żbikowie. Proboszcz, proboszcz Dyżewski poświęcił właśnie sztandar. Jeszcze była taka tradycja, że byli rodzice chrzestni sztandaru. Romuald Lange, taki działacz kolarski, Lucyna Geigerowa, to była jedna z członkiń Towarzystwa, Towarzystwa Cyklistów oraz prezes Józef Kowalski i żona właściciela fabryki ołówków pani Majewska. To byli rodzice chrześni, chrześni sztandaru, którzy wbili swoje pamiątkowe gwoździe, bo to jest taka tradycja, że w drzewiec sztandaru wbija się, wbija się gwoździe rodziców chrzestnych sztandaru, a później w, w, w dalszej historii jakby danego towarzystwa, upamiętniając jakieś ważne wydarzenia, na przykład e, jakieś zawody sportowe czy goszczące inne kluby sportowe, one przyjeżdżały z własnymi takimi pamiątkowymi gwoździami i były, była taka, taka, taka tradycja właśnie, że wbijały swój gwóźdź w sztandar Pruszkowskiego Towarzystwa na znak tego, że brały udział na przykład w jakichś e, zawodach organizowanych przez towarzystwo. Ten sztandar e, Został przekazany po wojnie do Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie, gdzie mogą Państwo go zobaczyć właśnie na ekspozycji stałej. Jest cały czas wystawiony. Jeśli Państwo nie mają czasu, żeby odwiedzić Muzeum Sportu, właśnie zapraszamy do obejrzenia naszej wystawy, gdzie poświęciliśmy dwie plansze właśnie na prezentację tego, tego sztandaru i tych tradycji związanych właśnie z, funk- z jego funkcjonowaniem w obrębie towarzystwa.
Wiemy, że, że towarzystwo w tym okresie międzywojennym Pruszkowa działało bardzo prężnie. To właśnie wszystko to, o czym opowiadałeś, ale powiedzmy, co się stało po wojnie, bo wiemy, że towarzystwo wojnę przetrwało. Um, jakie, kiedy ostatnie wzmianki, nie wiem, czy w prasie, czy w innych źródłach pojawiają się na temat działalności Towarzystwa Cyklistów z Pruszkowa?
Towarzystwo rzeczywiście przetrwało oczywiście w pełnej konspiracji drugą wojnę światową. Wszystkie akta, pieczęcie i sztandar zostały przechowane przez cały okres okupacji. Później od razu po wojnie ono wznowiło swoją działalność. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku już z-, były organizowane takie większe, większe imprezy, różnego rodzaju rajdy rowerowe, ale też motocyklowe, między innymi do Łowicza. Ten, te rajdy na Boże Ciało zresztą organizowane stały się taką później powojenną tradycją właśnie w, w Pruszkowskim Towarzystwie Cyklistów. W ramach takiej reorganizacji w związku z jakby powstawaniem Polski Ludowej, też reorganizacji podlegały właśnie te, te różnego rodzaju towarzystwa i kluby sportowe. Wówczas na jakiś czas towarzystwo zniknęło, to znaczy zostało wcielone do klubu sportowego Stal przy, przy fabryce obrabiarek pierwszego maja, dawnej fabryce Stowarzyszenia Mechaników Polskich z Ameryki. Ale już w pięćdziesiątym siódmym roku wznowiło z powrotem swoją działalność pod własnym szyldem, tylko dodano do tej nazwy, że to było Towarzystwo Cyklistów i Motocyklistów w Pruszkowie. Też była taka, tak, taka lekka zmiana właśnie również w logo. Tam pojawiła się taka sylwetka sugerująca, że to też dotyczy właśnie motocyklistów. To był czas, kiedy coraz popularniejsze stawały się motory, też coraz więcej osób było stać i na motor, i na samochód. I niestety prawdopodobnie właśnie ze względu na tą większą popularność motorów i samochodów, to Towarzystwo Cyklistów w Pruszkowie przetrwało zaledwie kilka lat, bo już w sześćdziesiątym drugim roku zostało rozwiązane. Jedyne, jedyne, jedyna część tego towarzystwa, która dalej działała, to była ta sekcja właśnie motocyklowa, która została wcielona do lokalnego P T T K. I to Więc można powiedzieć, że właśnie wzrost popularności samochodów i, e, i motocykli, no, wyparł niestety rowery.
Wyparł rowery.
Teraz mamy oczywiście renesans rowerów, każdy chce jeździć na, ro- na rowerze. Wiemy też, że to Towarzystwo Cyklistów było wznowione jakoś e, po okresie transformacji na jakiś czas, ale e, też nie mieliśmy możliwości i też czasu, żeby aż tak dokładnie badać tą już e, świeżą historię tej próby reaktywacji właśnie towarzystwa.
Ale nie zmienia to faktu, że historia w sumie była długa i jest bardzo ciekawa. Tak naprawdę wszystkich, wszystkie informacje takie bardziej szczegółowe niż to, co poruszyliśmy dzisiaj, można szukać na stronie internetowej Muzeum Dulag sto dwadzieścia jeden, ale również na wystawie, o której wspomniałam na początku, e, która tak naprawdę miała swój początek na Nocy Muzeów, ale tak naprawdę dostała drugie życie.
Tak.
E, I o tym powiedz, gdzie teraz można tą wystawę oglądać, do kiedy i co dalej?
Tak. E, tak, wystawa, e, wystawa oczywiście jest e, przygotowana w formie takiej planszowej wystawy. E, po raz pierwszy pokazaliśmy ją właśnie podczas Nocy Muzeów, wtedy miała premierę, ale obecnie e, wystawa, wystawę można oglądać w Parku Kościuszki, m, koło Altanki, niedaleko Placu Zabaw. Będzie ją można oglądać tam do końca sierpnia, także serdecznie zapraszamy. Co dalej? Cały czas nad tym pracujemy, jeszcze nie chcemy zdradzać szczegółów, ale będziemy się starali, żeby wystawa została pokazana w jak największej liczbie miejsc. Ale oprócz wystawy jeszcze mamy cyklistówkę. Wydaliśmy oś...
Właśnie miałam pytać, ale pokażę w takim razie, bo uprzedziłeś mnie.
Tak.
Mamy cyklistówkę i właśnie powiedz e, o tej publikacji, bo chyba tak to mogę nazwać, waszej autorskiej.
Tak.
E, czy ona była wzorowana na jakiejś gazecie międzywojennej, która istniała faktycznie? E, no i też powiedz mi, skąd czerpaliście inspirację do, do treści, bo na przykład, co mnie zaciekawiło, jest tutaj reklama doraźnego opatrunku elastycznego.
Tak. E, tak, znaczy nie wzorowaliśmy bezpośrednio na, na żadnej istniejącej gazecie.
Ja jeszcze pokażę.
E, troszeczkę oczywiście tutaj e, grafik e, inspirował się oczywiście e, taką szatą graficzną międzywojennych gazet, e, ale to jest, to jest nasz autorski projekt. E, troszeczkę funkcjonuje ta, ta ośmiostronicowa jednodniówka, cyklistówka jako taki swoisty katalog wystawy. Znaczy tutaj znalazły się zarówno teksty, które, które znalazły się na wystawie w formie, w formie takich krótkich artykułów poświęconych historii rowerów, Warszawskiego i Pruszkowskiego Towarzystwa Cyklistów, o tym, jak Jak wyglądała właśnie jazda w Pruszkowie w, w okresie międzywojnia, ale także, żeby troszeczkę urozmaicić tą jednodniówkę, zrobiliśmy taki wybór ze wzmianek z międzywojennych pruszkowskich gazet, z Głosu Pruszkowa, z Echa Pruszkowskiego, e, takich, e, a także z takiej prasy cyklistycznej, różnego rodzaju reklamy rower, rowerów i różnych akcesoriów związanych właśnie z rowerami.
No, można powiedzieć, że jest to na pewno gratka dla osób, które lubią historię i które są fanami rowerów, ta cyklistówka. Można ją u Was dostać w muzeum?
Tak, jak najbardziej zapraszamy. To jest darmowa całkowicie publikacja. Jest dostępna w naszej siedzibie w Muzeum Dulag przy ulicy trzeciego Maja osiem A. Także zapraszamy w godzinach otwarcia muzeum. Jeszcze jest sporo, ale radzę się pospieszyć. <laughs>
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
I z tego miejsca zapraszam oczywiście naszych widzów do oglądania wystawy, która Pruszkowskie Koła, bo taką ma nazwę, do oglądania jej w Parku Kościuszki do końca sierpnia i śledzenia oczywiście informacji na stronie Muzeum Dulag, gdzie pojawi się w kolejnym czasie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych wydań Kulturalnego Bloku Lokalnego.
Dziękuję bardzo, do widzenia.